Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka M-Food S A, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata, a także spółka Excellence S A, największy polski producent soków i napojów notowany na warszawskiej giełdzie.
Psychologia, psychiatria, e, leczenie terapeutyczne. Mm. P T S D, e, depresja to są główne, em, że tak powiem, obszary, gdzie te substancje psychodeliczne mają najlepsze wskazania. E, aczkolwiek lub, e, również uzależnienia od opioidów, uzależnienia od alkoholu, nikotyny, zaburzenia odżywiania, anoreksja. Tak naprawdę myślę, że ile chorób i zaburzeń psychicznych, tak już tam jest sprawdzane zastosowanie tych substancji. Może z wyjątkiem, e, schizofrenii i psychoz, ponieważ tutaj mamy wręcz przeciwwskazania podczas kwalifikacji osób do leczenia tymi substancjami. Bada się historię zachorowań, historię rodzinną, e, czy nie było tego typu zachorowań, ponieważ, e, te substancje mogą aktywizować, e, choro-, chorobę. E, ale oprócz tego naprawdę. <laughs> I nie tylko, e, zaburzenia i choroby psychiczne, bo również klasterowe bóle głowy, e, czy chroniczny ból, Parkinson, Alz-, a, Parkinson, Alz-, Alzheimer, e, generalnie choroby psychosomatyczne również. Zapotrzebowanie wyszło z tego, co się obecnie nazywa światowym kryzysem, em, psychicznym. Teraz tłumaczę to z mental health crisis, więc moje polskie tłumaczenie może być trochę nieadekwatne. Więc, e, powstawanie coraz większej liczby tego typu podmiotów jest właśnie odpowiedzią na to zat-, zapotrzebowanie. E, jeżeli chodzi o inwestorów, mm, są to naprawdę bardzo różne podmioty, e, podmioty, e, osoby prywatne typu Peter Thiel, który odpowiada za PayPala, e, czy podmioty instytucjonalne takie jak banki. E, również mamy big farmy, które inwestują w tego typu podmioty, albo również rządy. Przykładowo Nowa Zelandia, Stany Zjednoczone i Wielka Brytania lubią inwestować w tego typu projekty. Zależy o, jakiego, o jakim typie podmiotu mówimy, bo jeżeli mówimy o podmiocie, który kieruje swoje działania w, e, w, we wprowadzenie lek na rynek, to oczywiście będą to badania kliniczne. Prekliniczne, e, potem trzy fazy badań klinicznych, to są miliony, miliony dolarów. Jeżeli zaś mówimy o podmiotach, które na przykład specjalizują się w dostarczaniu, e, syntetycznej psylocybiny albo, em, o- e, budują ośrodki, które mają służyć e, sesjom psychoterapeutycznym, czy generalnie leczeniu ludziom, no to te e, inwestycje, ich własne funduszy będą zupełnie inne. Mamy też aplikacje mobilne, które mają pomóc w integracji tego typu doświadczeń i leczeniu, więc tutaj na przykład software, ale też również e, naukowcy, którzy dostarczą odpowiednie treści. Mamy też e, przykładowo startup z Wielkiej Brytanii, który tworzy e, muzykę razem z neurobiologami i neurochemikami e, właśnie do sesji psychoterapeutycznych. No to t- i tutaj na przykład też opłacają muzyków, którzy odgraj, odegrają odpowiednie dźwięki, które właśnie ci naukowcy em, stwierdzili, że będą odpowiednie dla danej sesji. Branża już dawno wyszła z niszy, e, to na pewno. Aktualnie jest wyceniana na cztery pięć miliardy dolarów, miliardów dolarów, e, do dwa tysiące dwudziestego siódmego ma dobić do jedenastu miliardów dolarów. I największe firmy typu Atai e, jest wyceniana na czterysta sześćdziesiąt milionów dolarów. E, Potem kolejne już m- mniej, ale to też są kwoty typu trzysta trzydzieści milionów i tak dalej, i tak dalej. E, Więc e, kwoty są znaczące. Aczk- No, to są e, też e, firmy, które inwestują w tworzenie leków, więc wiadomo, te kwoty są tam znacznie e, i, no, inne niż e, aplikacje mobilne czy ośrodki terapeutyczne. A zapotrzebowanie jest absolutnie znaczące, ponieważ, no, tak jak już e, wspominałam, jeżeli chodzi o choroby i zaburzenia psychiczne, idziemy bardzo w górę z tymi liczbami. Mówi się, że e, w samej Unii Europejskiej, w E O G, przepraszam, e, do dwa tysiące trzydziestego roku e, rocznie depresja ekonomicznie będzie nas kosztowała dziewięćdziesiąt dwa miliardy euro. Jeżeli chodzi o cały świat, mówimy o jednym biliardzie, e, bilionie, przepraszam, dolarów rocznie. Więc e, choroby i zaburzenia e, psychiczne to nie tylko problem w rodzinie, tak jak na przykład alkoholizm, e, czy mm, zaburzenia odżywiania, autyzm. To nie są problemy rodzinne już tylko, ale to jest znaczne obciążenie dla gospodarki. Więc te wszystkie podmioty mają, mogą e, pomóc w, w tym zakresie. Jeżeli chodzi o Polskę, ja wiem o czterech badaniach prowadzonych w Polsce, co jest, em, jakby to powiedzieć, bardzo mm, niewielką liczbą w porównaniu z tym, co się dzieje w Szwajcarii, w Wielkiej Brytanii e, i innych krajach. E, aczkolwiek e, mamy szansę właśnie być w tym naszym rejonie pionierami w tym zakresie. No i też ja e, i moja firma chcemy w tym pomóc.
Jest to kwestia nie tylko wzrostu zachorowań, ale też chęci otwarcia ludzi na to, że no, nie mogli wyjść na zewnątrz, em, z-, jakby spotkać się znajom-, ze znajomymi, którzy by, em, pomogli im, em, nie borykać się w samotności z, z daną sytuacją. Po prostu będąc samemu w czterech ścianach trzeba było, e, stanąć twarzą w twarz ze swoimi problemami. Więc nie tylko chodzi o wzrost za-, e, zachorowań, ale również z częstotliwością, e, diagnoz. Tak? Ludzie zaczęli, e, coraz częściej zwracać się żeby sp-, do psychoterapeutów i psychologów, żeby dowiedzieć się, co im dolega. E, kolejna kwestia, e, wielkie odchodzenie. To się właśnie, e, jest pewna korelacja między, em, jeżeli słyszeliście o tym, słyszałeś o tym zjawisku, em, ludzie masowo, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, odchodzą z pracy i to jest kwestia wypalenia zawodowego, to jest depresja, znowu zaburzenie. Mówi się w ogóle, że jeden miliard osób na świecie ma jakąś chorobę psychiczną albo właśnie zaburzenie psychiczne. Więc pandemia definitywnie albo to pogłębiła, albo wyostrzyła tę skalę. Powstaliśmy właśnie po to, jako hub ekspertów, żeby poprowadzić, e, taki projekt od samego początku, od samego pomysłu, e, czyli no, tak jak <laughs> wiadomo, na polskim rynku od analizy legalności. To nie jest niemożliwe tworzenie tego typu projektów, e, w Polsce. Chociażby spójrzmy na ketaminę, która wprawdzie nie jest klasycznym, em, psychodelikiem, ale może być stosowana jako w leczeniu w depresji, jako off-label. E, I zresztą takie kliniki w Polsce są, które, mm, oferują wlewy, e, ketaminy w leczeniu depresji. E, ale to mogą być aplikacje mobilne, możemy też pomóc w rozpoczęciu, e, badań naukowych. To są, em, obszary, które no, wymagają jakiegoś poprowadzenia prawnego, e, szczególnie jeżeli chodzi o też sesje i narzędzia, które mają integrować tego typu doświadczenia, bo o ile sama substancja oczywiście jest nielegalna, to już, e, usługi, czy narzędzia, czy edukacja toczące się wokół przy odpowiednim poprowadzeniu będzie legalna, może być legalna. E, jeżeli zaś chodzi o inwestorów, em, to jest kwestia, którą zajmuję się na co dzień, e, czyli od samego początku L D D, sporządzenie term sheetu, negocjacje umowy inwestycyjnej, czy nawet jeżeli, cze-, jak to często się zdarza w Polsce z biznes angelami, którzy no nie mają na przykład, y, swojej dokumentacji inwestycyjnej, więc napiszemy umowę inwestycyjną od samego początku, a potem, em, możemy też, e, pełnić taką pieczę, opiekę nad startupem, w który inwestor, e, zainwestował, e, czyli taka, mm, obsługa, stała obsługa, dane osobowe, e, umowy, współpracownicy, pracownicy, badania R and D, to wszystko jesteśmy w stanie obsłużyć prawnie i nie tylko.
Partnerem programu była spółka M-Food S A, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata, a także spółka Excellence S A, największy polski producent soków i napojów notowany na warszawskiej giełdzie.